Witam Panie Prezesie. Witamy, Dob Panie Prezesie. E, u, dobre losowanie, trudne losowanie, ciekawe jak Pan to oceni. Bardzo fajne losowanie, losowanie które, które daje możliwość rozwinięcia pewnej fantazji, rozwijanie, gdzie, gdzie jest przeciwnik historyczny Anglia, która jest na, e, taki, można powiedzieć, zdecydowanym faworytem. Ale wiadomo, czasami z faworytami różne rzeczy się dzieją. Pozostałe drużyny są absolutnie w zasięgu naszej drużyny, chociaż muszę powiedzieć, że ktoś tam komuś będzie zawsze te punkty. Odbiera, bo oprócz San Marino to czasami gdzieś tam Andora. Andora to jest sztuczne boisko, prawda? Różne warunki atmosferyczne. Albania w piłkę grać troszeczkę potrafi. Węgry są, są można powiedzieć, na, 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 na topie, mają najlepszy okres w historii. Ale ja muszę powiedzieć, że grupa mi się bardzo podoba. Grupa, która stwarza nam możliwość. Zajęcia drugiego miejsca, jeżeli byśmy nie zajęli drugiego miejsca, to uważam, że była to porażka polskiej reprezentacji, natomiast grupa teraz też stwarza nam możliwość, że tak powiem, troszeczkę marzenia. Panie prezesie, tak tutaj rozmawialiśmy o tym, że brakuje na razie trenerowi brzęczkowi, raz gra ta drużyna lepiej, raz gra trochę gorzej, natomiast brakuje i takiego meczu symbolu, jak Benhakarowi z Portugalią na wałce z Niemcami. To losowanie stwarza takie możliwości. Zwłaszcza jeśli się za chwilę może okazać, że z Anglią zagramy przed mistrzostwami Europy. I, I to może być taki mecz, nie tylko o trzy punkty, to może być taki mecz, który można powiedzieć, że, że da tej drużynie no, zdecydowanie więcej zaufania społecznego. Zaczekajmy, zaczekajmy do dzisiaj, do późnych godzin wieczornych. Zobaczymy jak się ułoży to w marcu, rozstawienie grup, meczów, czy będziemy grać dwa mecze u siebie, jeden na wyjeździe, czy, czy dwa mecze na wyjeździe, jeden u siebie i z kim i jak i gdzie, to jest, to jest bardzo... Bardzo ważne, ja muszę powiedzieć, że rzeczywiście, no Ben Haker miał Portugalię, Adam Nawałka miał Niemcy i trochę to inaczej wyglądało, bo inna była sytuacja w meczu z Portugalii, wiemy co Portugalczycy, jak przyjechali do Polski, o czym myśleli, co robili, inna była postawa drużyny niemieckiej, natomiast no, rzeczywiście no, to na, razie tego, na razie tego brakuje, są trenerzy, którzy o tym śnią, myślą i czasami to nie wychodzi, bo pokonać przeciwnika teoretycznie silniejszego wcale nie jest rzeczą łatwą. A proszę nam powiedzieć, mógłbym nam... A jeszcze zapytam o ten terminarz przepraszam. No właśnie, ja też się o od... Zgaduję, że... E, znaczy zgaduję. Z jednej strony można powiedzieć, że dobrze by było zacząć te od dwóch meczów domowych, jednego wyjazdowego. Ale to jest skoro, skoro, nie ma, e, skoro nie ma kibiców, to może właśnie lepiej, dopóki nie ma kibiców, jak najwięcej grać na wyjazdach i, i, i liczyć, że dopiero jak kibice wrócą, to my wrócimy też z graniem u siebie i to nam pomoże. To znaczy kibice nikomu nigdy nie pomogli, kibice są oprawą meczu i kibice nikomu nie pomagają, bo nie zapomnijmy, że Lega najlepszy mecz w ostatnich kilku latach zagrała z Real Madryt, zremisowała 3-3 i kibiców nie było. Kibice są oprawą meczu, natomiast kibic nie gra i kibic nie ma wpływu bezpośrednio na to, co się dzieje na boisku. Natomiast tutaj sytuacja jest jasna, że będziemy grali tak jak powiedziałem, dwa u siebie i jeden na wyjeździe, albo dwa na wyjeździe jeden u siebie. Innej opcji no, nie ma. My chcielibyśmy, no pyta. Żeby mecz, my chcielibyśmy grać z kibicami. To jest rzecz jasna, bo kibice dodają oprawy, kibice dodają to, co się wszystkim podoba i mecz z kibicami jest inny niż bez kibiców. Natomiast tutaj na to nie mamy wpływu. Panie, panie prezesie, a mógłby nam pan tutaj jakby technicznie odsłonić trochę kulis dotyczących tego terminarza, bo teoretycznie jest słowo losujemy, w praktyce jest 30 godzin tak naprawdę na jakby przystemplowanie tego kalendarza. Wy w tej chwili Będziecie próbować rozmawiać z tymi federacjami? W jaki sposób, żeby, żeby pewne rzeczy poustalać kto z kim i kiedy? Jak to, jak to będzie wyglądać? Przede wszystkim z federacjami się nie rozmawia, decyduje o tym tylko i wyłącznie UEFA. To UEFA w tej chwili usiadła i myśli o tym, jak rozpracować te mecze, żeby było odpowiednie zainteresowanie, żeby te mecze... Ale przyjmuje wasze sugestie czy nie? Czy to jest tylko po ich stronie? Czy się kontaktuje z wami? Pomidor. Pomidor aha, rozumiem, czyli, czyli, jesteśmy, czyli jesteśmy, z Polską się kontaktuje, czyli jest, a jest, z Węgrami nie, jesteśmy w klubie Boruca, dobra, to to... nie, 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 zapomnij, nie zapomnij, że, nie zapomnij, że Szandron Szani jest wiceprezes, wiceprezydent, wiceprezydentem, wiceprezydentem Węgierskiej, Federacji, także ja muszę ci powiedzieć, że już tam, żeśmy się wymienili, wymienili SMS-ami, ja mówię, słuchaj, cieszę się, że na, że na ciebie wpadłem, mówię, ja się cieszę, że na ciebie wpadłem, czyli, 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 czyli gdzieś tam coś, coś się dzieje, ale... Jak to mi trochę cierpliwości. To jeszcze jedno pytanie, panie prezesie, no czy znów gramy w eliminacjach z Albanią, czy to będzie dla Pana emocjonujący powrót do Tirany. Pamiętam, 85 rok tuż po zdobyciu pucharu Europy nocny podróż natychmiast i, i, i dwie bramki, które dały nam zwycięstwo? Jedna. Jedna, jedna, jedna oczywiście. Jedna, jedna. Nie, nie, myślę myślę, ja ci powiem coś, ja w ogóle generalnie powiedziałbym tak, nie deprecjonujmy. Piłki albańskie, bo Albania jako reprezentacja jest zawsze niebezpieczna i to jest drużyna, która kilka lat temu była na mistrzostwach Europy, jeżeli się nie mylę, we Francji. Tak. Jest to drużyna, która ma piłkarzy ścianach po, po całej Europie i grają w dość dobrych klubach. Oczywiście piłka albańska, klubowa jest podobna do piłki polskiej, ale to wynika zupełnie z innych, innych że tak powiem, problemów. Natomiast trochę piłkarzy Albania trochę piłkarzy dobrych ma. Natomiast no, co, co, no, no z Albanią musimy wygrać i tu i tam i to nie ulega żadnej. Żadnej wątpliwości. Na pewno po wielu latach Armando Duka, prezes Federacji Albańskiej jest moim, dobrym, jest moim dobrym kolegą, znamy się, bardzo często z sobą rozmawiamy. Także także muszę powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolony z tej grupy. Nie dlatego, że ta grupa stwarza nam jakiś konkretny optymizm, ale jest to grupa, o której trzeba popatrzeć. W życiu trzeba nie, nie można się zawsze wszystkich i wszystkiego bać. Jest to grupa, w której jak nie zajmiemy drugie miejsce, to to możemy powiedzieć, że mamy do siebie pretensje, a... Na Wembley już raz niespodziankę zrobili, dlaczego nie można zrobić ją drugi raz? Panie prezesie, bo wychodzi mhm. na to, że tutaj pan sobie będzie mógł porozmawiać z tymi trenerami naszych rywali, bo mamy, mamy trenera włoskiego na Węgrzech, Rosjego, mamy trenera Reje, następnego Włocha, który trenuje Albanię, pamiętamy na Euro 2016, trener Debiazi. Cały czas. Paru zawodników w futbolu włoskim, tutaj Enkeli Dobin nam powiedział, że, że ta szkoła trenerów w Albanii na wzór Coverciano, tak się szkoli w Albanii w tej chwili. Coś Pan mógłby nam powiedzieć więcej na temat jakby tej, tej filozofii trenerów Rosjego i Rei, bo, bo, bo po prostu dużo Pan piłki ogląda, czy, czy niekoniecznie? No koniecznie, koniecznie, piłki oglądam dużo albo za dużo, no żona za dużo oglądam, że, że, że dobrze swoją problem, uzależnienie, ale co zrobić. Nawet nie, no Ray jest doświadczonym trenerzem, już, już ma ponad chyba prawie 70, 70 kilka, kilka lat, mądry, mądry, fajny, doświadczony, doświadczony człowiek, natomiast no, nie zapomnijmy, że trenerzy to jest bardzo ważne ogniwo, w każdej reprezentacji selekcjonerzy, żeby wybrać dobrą reprezentację, dostosować ją do schematu, do systemu, żeby wybrać najlepszych zawodników Natomiast temat na boisku, najważniejsi są piłkarze, tak jak reprezentacja Polski, reprezentacja Polski, nie wiem, z Lewandowskim, Zielińskim, Glikiem, Bednarkiem, Szczęsnym, czy Fabiańskim, Grosickim, Krychowiakiem i tam kilkoma młodymi w dobrej formie, które grają w klubach, to jest jedna drużyna, a reprezentacja Polski z tymi samymi piłkarzami, gdzie jeden jest po koronawirus, drugi ma problemy, trzeci nie gra w kluby, to jest inna drużyna Także także tutaj to też zależy i mądrość, mądrość polega na tym, żeby wybrać zawsze zawodników, którzy w danym momencie są w na najlepszej formie i potrafią stworzyć drużynę, bo, bo nie zapomnijmy, nie zapomnijmy o tym, że ja czasami, ja czasami powiem ci szczerze Mateusz, ja czasami oglądam drugą bramkę, którą Polacy zdobyli z Niemcami. Tak. Ty zresztą ten mas transmitowałeś, tam chyba był w Polsacie, Polsacie Sport i ja widziałem taki, taki, taki... taki nawet, był, nawet w, ta... w otwartym był wiesz. Brawo, ja pamiętam wulkan emocji po tej brance, które pokazuje, że to jest drużyna, że to jest, że to jest team, że to jest drużyna, która chce wygrać i, i to, są, to są czasami w meczach reprezentacji są ważniejsze rzeczy niż tam gadanie od rana do wieczora, kto w jakiej formie, kogo trzeba powołać, kogo nie trzeba powoływać, bo, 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 bo czasami tego, tego, tej adrenaliny, tego prądu brakuje I w reprezentacji nawet jak masz 100 meczów, to trzeba zawsze myśleć, że to jest twój pierwszy mecz, bo grasz dla swojego kraju, dla swojej drużyny, to są bardzo ważne elementy. Ja mówię, losowanie... Lepiej, lepszej grupy nie można było sobie wymarzyć. Panie prezesie, a trener, trener zadowolony jest z tego losowania? Trener jest zadowolony, żeśmy tutaj siedzieli od piątej, od piątej żeśmy, że tak powiem, przygotowywali się do losowania, potem się oglądali losowanie w takiej grupie tutaj naj, najbliższych współpracowników. Wydaje mi się, że, że ten jest absolutnie zadowolony. Zadowolony, to znaczy zadowolony. Zadowolony w sensie, że, że przyjął do wiadomości, że jest taka grupa, że w tej grupie trzeba grać. Ta grupa ma kilka fajnych podtekstów historycznych. Historycznie, natomiast nie zapomnij, że my zagramy trzy mecze na wiosnę i trzeba zdobyć kilka punktów. Najlepiej abyśmy zdobyli 9, jak zrobimy 6-7, to też będzie dobrze. Natomiast na no, jeśli można zrobić 21 punktów w siedmiu meczach, czyli 21 punktów to według mnie już daje drugie miejsce w grupie i Baraże. Czyli my koncentrujemy się na meczach marcowych, a przede wszystkim myślmy o Mistrzostwach Europy, bo na Mistrzostwach Europy, Europy chcemy wyjść z grupy. i A potem wiadomo, potem to już wszystko zależy, na kogo wpadniesz, gdzie wpadniesz, na jaką drużynę, z kim będziesz grał, jak będzie to wszystko wyglądało. Panie prezesie, nie byłbym sobą, jakbym e, jakiejś szpilki nie wił. E, skoro, sko, skoro w tej naszej grupie wszyscy mają trenerów z Włoch, to może i my pójdźmy za ciosem, jakiegoś trenera z Włoch sobie zatrudnimy. A my mamy prezesa z Włoch. Ale to nie to samo. To, to nie ale to nie. samo. Ale nie, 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 słuchaj, ja ci powiem coś. Ja proponuję, ja proponuję, że w KTS Weszło zmienił trenera, bo w KTS Weszło miał wygrać rozgrywki w A-klasie i i nie wygrało, i, a byli pewni, że byliście byli pewni... Jesteśmy na pierwszym miejscu, panie prezesie. Ale, ale nie, spokojnie. Byliście pewni w zeszłym roku, że zamieciecie tą całą ligę, żeście zadania nie wykonali. Zmieniłeś trenera? Tak. No to dobrze zrobiłeś. <noise> no. <noise> <noise> panie prezesie, dziękujemy serdecznie. Miłego wieczoru życzymy, bo jutro chyba zarząd, tak? Tak, jutro zarząd, kilka będzie takich decyzji fajnych dotyczących, że tak powiem przyszłości. Przede wszystkim zdecydujemy, że od, od sezonu 2021-2022 trenerzy z licencją UEFA będą mogli już trenować od drugiej ligi w dół. Do tej pory nie mieli takiej możliwości, czyli to spowoduje, że będzie większa, będzie większa konkurencja. Także, także. To dobry komunikat. To dobry komunikat, wszystko, wszystko, wszystko idzie w, dobry, w dobrym korunku, żeby nasze kluby mniej się koncentrowały na sędziowaniu, a więcej na, na szkoleniu, to byłoby zupełnie, zupełnie dobrze, a pozwalając, pozwolisz mi, że kończąc chciałbym pozdrowić Kubę, bo pamiętam, że, pamiętam, że, że na lewej obronie w najważniejszym meczu w ostatnich sześciu latach Kuba był na lewej obronie razem z Glikiem, szukałem i Piszkiem, także... Pewne rzeczy Kuba się nie zapomina. Panie prezesie, dziękuję. Żałuję tylko, że wspomniał pan o tej o drugiej brance, gdzie ja już byłem na ławce rezerwowej w meczu z Niemcami. Zaczął pan... No, ale ja, ja, ja pamiętam, jak się tam zapały kurczę, to to właściwie od nóg do usza. Panie prezesie, ja byłem po trzech tygodniach kontuzji. Ja, a wiemy, kuba, się, to, ja wiem, że... trenowałem, wtedy pamiętam ja pan dobrze. Dlatego, dlatego, dlatego przed tobą żeśmy wystawili rybusa, który nominalnie jest lewym obrońcą, ale uważaliśmy, że w tym momencie jako lewy pomocnik może Ci dużo pomóc w tej fazie defensywnej, ale, ale to też pokazuje. Bo jakbyśmy się zastanowili nad spotkaniem myglami z Mistrzami Świata i nasz skład jest taki: Piszczek Szukała Glik, Wawrzyniak. Rybus, Krykowiak, Jodłowiec, Grosicki. Milik Lewandowski. No, można powiedzieć, że, że, że to nie była drużyna, która w wysokim składzie miała samych piłkarzy światowej klasy. Ograliśmy Niemców, był w piłce czasami kolektyw, nastawienie, zrobienie kilku metrów dla swoim kolegom, pomoc koledze w fazie defensywno ofensywny jest ważniejsza niż, że tak powiem marka piłkarzy, bo czasami z dobrymi piłkarzami szybciej przegrasz niż z normalnymi piłkarzami, którzy mają chęć naprawdę jakiś mecz wygrać. Panie prezesie, ostatnie, ostatnie pytanko mam. Bo yes. kiedy, kiedy my się dowiemy, gdzie odbędą się Mistrzostwa Europy 2020-2021 roku, bo, bo generalnie cały czas do nas tutaj piszą kibice, chcą rezerwować jakieś bilety, żyją w jakiejś nadziei, czy, czy, czy to będzie utrzymane, czy to będzie w jednym kraju, ja w dwóch krajach? Ja jestem przekonany, że na 99% będzie wszystko utrzymane, tak jak jest do tej pory, tym bardziej, że szczepionka już jest coraz bardziej dostępna, niektóre kraje zaczynają zaszczepiać ludzi, niektóre kraje będą zaszczepiały ludzi, wiele, się rzeczy, do, wiele rzeczy się zmieni do, do marca, do kwietnia i nie wydaje mi się, że było możliwe, żeby, żeby w ogóle tak jak wy myślicie, że o tak coś zmienić, proszę bardzo, tu nie gramy, tu gramy. To, to, to są bardzo ważne inwestycje w wielu krajach dotyczące budowy stadionów i infrastruktury. Także mi, według mnie dzisiaj z tych 12 miast tylko jedno jest właściwie, można powiedzieć, które troszeczkę ryzykuje. Jedno z 12 miast. Natomiast jeżeli sytuacja pójdzie w dobrą stronę, a miejmy nadzieję, że pójdzie w dobrą stronę, to Mistrzostwa Europy odnosi się w takiej konfiguracji, jaka jest do tej pory. A te finalne słowo, kiedy będzie ta finalna decyzja? Ja myślę, że będzie gdzieś koło połowy marca, ale według mnie niewiele się zmieni. Zbigniew Bonik, dziękujemy bardzo.